Czeka pani Ewa Zajączkowska-Hernik. Witamy raz jeszcze.
Witam.
Konfederacja to jest partia, która deklaruje przywiązanie do ideału wolności. Jakie konsekwencje w związku z tym państwo wyciągają w tej konkretnej kwestii?
Panie redaktorze, nie można nazwać przywiązaniem do wolności <clears throat> wolnego prawa do zabicia, do zabicia drugiego człowieka. Przypomnijmy sobie i miejmy tego świadomość, że aborcja to jest zabicie drugiego człowieka, to jest zabicie e, poczętego dziecka. Niezależnie od tego, jak do tego podchodzimy, takie są fakty. To, co powiedziały moje poprzedniczki, no, pod, no, pod, podpinam to pod pewne instrumentalne traktowanie samych kobiet. Po pierwsze, pani z Koalicji Obywatelskiej powiedziała, że kobiety wyjdą na ulicę, jeżeli nie będzie dostępu do legalnej aborcji do dwunastego tygodnia życia, więc widać, jak instrumentalnie Koalicja Obywatelska chce wykorzystywać kobiety, wmawiać im, że aborcja jest ich celem w życiu i ich podstawowym prawem, co jest kompletną nieprawdą.
Ale przepraszam, wpadnę w słowo, ale dlaczego? Nie, nie, to ja, ja chyba nie zrozumiałem w tej chwili. Dlaczego instrumentalnie? E, e, kobiety, które wcześniej, wcześniej, już, wcześniej już demonstrowały, właśnie podnosiły takie hasło.
No właśnie chcę panu to wytłumaczyć. Przede wszystkim, panie redaktorze, kobiety demonstrowały w dwa tysiące dwudziestym roku, ponieważ zostały wprowadzone w błąd z tego względu, że Koalicja Obywatelska czy Lewica wmówiły tym paniom, że będą na przykład musiały rodzić dzieci z gwałtu, z kazirodztwa, czy jeżeli ich życie będzie zagrożone. To jest kompletną nieprawdą, bo wyrok Trybunału Konstytucyjnego z dwa tysiące dwudziestego roku mówi wprost, że eliminuje przesłankę eugeniczną do aborcji, co jest całkowicie zgodne z konstytucją, bo w konstytucji mamy zawarty zapis o ochronie, o ochronie życia, dlatego chociażby na przykład kara śmierci w Polsce jest niedozwolona, ponieważ należy ży- chronić, chronić życie od jego początku do jego końca.
I ponieważ Polska jest w Unii Europejskiej.
Też, ale taką mamy konstytucję, że konstytucja nakazuje chronić życie, więc wszelkie zmiany w konstytucji dotyczące aborcji są niezgodne z konstytucją, więc jeżeli zadamy pytanie do Trybunału Konstytucyjnego, czy aborcja eugeniczna jest zgodna z konstytucją, czy nie, to logiczne, że Trybunał orzeknie, że, że nie jest. Aborcja z gwałtu, z kazirodztwa, czy w przypadku zagrożenia życia bądź zdrowia kobiety dalej jest dozwolona, więc kobiety, które manifestowały w dwa tysiące dwudziestym roku, po prostu instrumentalnie zostały wprowadzone w błąd właśnie przez polityków Koalicji Obywatelskiej i Lewicy.
Pani poseł, ale ja mam, ja, ja, bo, bo ja nie chciałbym, żebyśmy zrobili kopię numer tam pięć tysięcy którąś tej dyskusji, kto, jakie są argumenty za, jakie przeciw. Ja chciałem zapytać, jak państwo w, się pozycjonują w kwestii tych konkretnych projektów, czy państwo ewentualnie mają własne. Chodzi mi o obecną sytuację w parlamencie. Powstanie zapewne ten, ten zespół, który ma próbować wypracować jeden projekt. Czy państwo będą w nim, czy, czy generalnie nie?
Panie redaktorze, Konfederacja od początku do samego końca jest i będzie za ochroną życia poczętego i zagłosujemy przeciwko e, takim projektom. Jesteśmy partią konserwatywną, podobnie zresztą jak pod tym kątem Prawo i Sprawiedliwość, bo mamy tutaj do czynienia z dyskusją na temat światopoglądu i podobnie chociażby jak Polskie Stronnictwo Ludowe, które również uchodzi za partię konserwatywną, więc domniemam, że nie będzie większości parlamentarnej dla takich projektów. Co do, jeszcze jedno zdanie chciałam powiedzieć co do instrumentalnego traktowania kobiet czy kobiet w ciąży. Tutaj pewna, pewne odniesienie do pani Nowickiej z Lewicy, bo pani Nowicka powiedziała coś takiego, że no skoro dziecko i tak ma umrzeć, parafrazując, że skoro dziecko i tak umrze, ponieważ ma wady letalne, no to w jej mniemaniu można takie dziecko zabić w ciąży tylko dlatego, żeby, tylko dlatego, żeby nie umarło po porodzie.
Troszkę inaczej zapamiętałem ten cytat, że... Ale sa, y, y, proszę...
Taka jest logika tej wypowiedzi.
No tak.
Nie, to pro, proszę, proszę, bo ja, mi się wydaje, że, że zapamiętałem inaczej, ale pani wie, wie najlepiej, co pani chciała powiedzieć.
Tak, to znaczy ja przede wszystkim chciałam powiedzieć, że oczywiście no, mamy tutaj, że tak powiem, w rozkwicie to, co wolnościowa pozornie partia ma do zaproponowania kobietom. A co ma do zaproponowania? Represyjne prawo, które w żaden sposób nie ma chronić kobiet, tylko kobiety mają być podporządkowane, uwaga, ideologii, bo to, co pani mówi tutaj o faktach, o tym, prawda, że tu jest o zabijaniu dzieci, prawda, i tak dalej, to proszę sobie wyobrazić, to przecież w całej Europie to w ogóle to tych morderstw dzieci, prawda, tam gdzie są liberalne ustawodawstwa, to by było w ogóle jedno, jedno wielkie, powiedziałabym, e, jedna wielka mordownia, że tak powiem.
Ja mam pytanie do pani Nowickiej.
Więc to jest absolutnie, więc dlatego, ale tylko, dobrze, ale ja jednak też jeszcze chcę powiedzieć, e, także e, przede wszystkim, e, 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 proszę państwa, mówię tutaj do narodowców, prawda, których pani reprezentuje.
Pani poseł Zajączkowska-Hernik ma pytanie do pani. Tak?
Jeżeli, jeżeli jesteście tak przeciwni aborcji, to jej sobie po prostu nie róbcie, a dajcie żyć innym, dajcie żyć kobietom, dajcie im o, o sobie decydować i nie opowiadać tutaj jakichś bajek ideologicznych, które mają się nijak do rzeczywistości.
To wracamy do Konfederacji. Jeśli pani pozwoli, bo trochę nas goni już czas, ja zadam pytanie, bo, bo, bo chodzi mi o tę logikę. To znaczy, prawo ma dotyczyć wszystkich obywateli. Obywatele mają różne opinie w różnych kwestiach. Czy nie uważa pani, że w sumie najbardziej logiczne byłoby pozwolić stworzyć najbardziej liberalne prawo i każdy będzie w tych ramach korzystał z tego prawa tak jak chce? Na przykład wyborcy Konfederacji, którzy mają poglądy takie jak pani, nie będą wykonywali zabiegów aborcji, mam na myśli oczywiście wyborczynie, ponieważ, ponieważ mają takie właśnie poglądy. Ktoś inny, kto ma inne poglądy, będzie mógł skorzystać z tego, z tego prawa. Pytanie, czy prawo powinniśmy konstruować pod kątem naszej partii, czy wszystkich obywateli, którzy mają różne poglądy?
Panie redaktorze, dwie kwestie. Po pierwsze, kto w takim razie będzie chronił e, poczęte dzieci, które nie są niczemu winne, a które być może będą abortowane ze względu na widzimisię i sposób traktowania aborcji przez Lewicę czy Koalicję Obywatelską jako formułę antykoncepcji? Kto będzie chronił życie poczęte? Ja mam pytanie do pani Nowickiej, bo powiedziała pani, że kierujemy się wolnością. A co z wolnością kobiet, które zostały poczęte? Przecież one mają prawo do narodzin, mają prawo do urodzenia się.
Tak, to ja chętnie, chętnie się
I kolejne
I mają
odniosę w takim
pytanie,
prawo do decydowania o
razie. Tak,
i kolejne pytanie, i
swoim życiu.
tak, tak.
kolejne pytanie do pani Nowickiej. Ile fundacja, ile pani organizacja Federa przyjęła pieniędzy od organizacji Planned
Tak. I, I ja będę chciała, ja bardzo chętnie tutaj odpowiem na to pytanie,
Ale ja, ja, ja przepraszam, ja przepraszam, ja
Parenthood, która zajmuje się lobby
jeśli...
przepraszam obie
proaborcyjnym?
Tak,
panie, ale wchodzimy w taką kolejne, bo te argumenty, pytanie dotyczące fundacji już się...
tak. Pamiętajmy o konstytucji. Jako jedno powiem. Kobieta ma prawo do życia, do zdrowia i, i do autonomii, zgodnie z
Również ta poczęta kobieta ma
Do pani poseł
konstytucją.
prawo do życia.
wracam.
I, on, i, i te prawa muszą konstytucyjne, muszą Pol, Polki móc y, y, egzekwować.
To, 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 to mam, mam, to na koniec dwa pytania do y, przedstawicielek, dwóch przedstawicielek koalicji, oczywiście pani też jest przedstawicielką, ale do pani Doroty Łobody. Czy wy jesteście w stanie ostatecznie ewentualnie poprzeć referendum?
Ja osobiście nie jestem w stanie poprzeć referendum, ponieważ uważam, że to nie jest temat do referendum i tak naprawdę jest to pokrętna droga do tego, żeby nie legalizować aborcji. To referendum nie jest nam do niczego potrzebne. To nie jest tak, że w momencie, kiedy obywatelki i obywatele wypowiedzą się w referendum, to prezydent nagle taką decyzję podpisze.
Po prostu ludzie pokazaliby, że aborcja nie jest czymś potrzebnym.
Dalej to przechodzi przez Sejm, dalej będzie ustawa, którą trzeba będzie uchwalić. Także moim zdaniem to jest oszukaństwo i to jest wydłużanie drogi do legalnej aborcji.
Na koniec pani Ewa Szymanowska. Pani mówi o referendum, bo prezydent nie podpisze ustawy, ale za półtora roku niespełna może być już, na pewno będzie inny prezydent, może być taki, który będzie gotów ją podpisać.
Mam nadzieję, że tak będzie, że pójdzie to trochę prostszą ścieżką. Natomiast obawiam się, żeby nie było takiej sytuacji, że będziemy czekać kolejne lata. Ja, jeżeli mogłabym się tylko odnieść jeszcze do tego, co powiedziała pani z Konfederacji, bo mnie to oburzyło. Ja byłam uczestniczką marszów i zapewniam panią, że doskonale wiedziałam, nie zostałam zmanipulowana, tak samo jak moje koleżanki i koledzy, którzy też nas wspierali. Więc to, co pani mówi, to jest nieprawda. Proszę nie robić z nas idiotów, którzy nie wiedzieli, przeciwko czemu manifestujemy.